Będę rozmawiał z prokurator Katarzyną Kwiatkowską ze Stowarzyszenia Lex Super Omnia na temat sytuacji prokuratorów i pozwu wystosowanego przez Prokuraturę Krajową. Dzień dobry pani.
Dzień dobry, panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Za swoją niezależność została pani zdegradowana, a w końcu oddelegowana, choć może raczej karnie zesłana do Golubia, Dobrzynia. Czy niezłomna postawa jest warta takich wyrzeczeń?
Tak, uważam, że sumienia, odwagi, poczucia honoru i godności nie zabierze mi żaden z moich przełożonych i warto ponosić tego rodzaju konsekwencje dla walki, niestety takiego słowa muszę użyć, o niezależną prokuraturę w Polsce.
Prokuratura Krajowa skierowała przeciwko pani pozew w związku z udzielonym wywiadem dla Gazety Wyborczej, w którym krytycznie wyraża się pani o Bogdanie Święczkowskim. Dlaczego pani zdaniem rządzący próbują wprowadzić w ten sposób cenzurę?
Ja ten pozew odbieram jako przykład powództwa typu SLAPP, którego celem nie jest wygranie sprawy sądowej, lecz uciszenie krytycznych wypowiedzi poprzez stworzenie tak zwanego efektu mrożącego. Praktykę powództw typu SLAPP potępił w listopadzie 2020 roku w swojej rezolucji Parlament Europejski.
Działania kierownictwa prokuratury zarówno w stosunku do pani, jak i do innych represjonowanych prokuratorów były niezgodne z prawem. Czy w tej sytuacji nie czuje się pani zastraszona i bezradna?
Bezradności we mnie nie ma, panie redaktorze, żadnej, dlatego że uważam, że będąc prawnikiem mam prawo do podejmowania wszelkich działań o charakterze prawnym przeciwko decyzjom prokuratora krajowego. Skierowałam, jak pan redaktor powiedział, dwa powództwa. Pierwsze powództwo o degradację. Niestety powództwo to od ponad 2 lat leży w sądzie i niestety nie było jeszcze wyznaczonego terminu rozprawy. Prokuratura Krajowa uważa, że my jako prokuratorzy nie jesteśmy podmiotem stosunku pracy i nie mamy prawa występowania z roszczeniami na drogę sądową do sądów pracy, mimo że orzecznictwo Sądu Najwyższego jest w tym zakresie jednoznaczne. Prokurator jest pracownikiem i w przypadku, gdy nie zgadza się z decyzjami swoich przełożonych, ma prawo występowania na drogę sądową.
Prokuratura w pozwie cywilnym żąda od pani wpłaty 250 tysięcy złotych na Caritas i przeprosiny. Jakiego wyroku spodziewa się pani w swojej sprawie?
Jeśli chodzi o wyrok, nie przesądzałabym, jaka będzie decyzja. Wysokość kwoty jest kuriozalna. Rozumiem, że na taką kwotę wycenił swoje ego pan Bogdan Święczkowski. Ja osobiście bardzo oczekuję z wielką chęcią do rozpoczęcia i zainicjowania tego procesu, dlatego że jeżeli pan Święczkowski uważa, że sala sądowa jest miejscem dyskusji na temat stanu polskiej prokuratury, jestem gotowa i szykuje się bardzo ciekawy proces.
A właśnie, jeżeli chodzi o to zadośćuczynienie, co się może stać, jeżeli sąd zasądzi od pani taką kwotę, a pani nie dokona wpłaty?
Znaczy, nie chciałabym przesądzać o wysokości tej kwoty, dlatego że będę o tym myślała wtedy, jeżeli jakaś kwota zostanie zasądzona. Ja jestem pełna wiary i optymizmu w to, że na sali sądowej przedstawię takie argumenty, które przekonają sąd, że powództwo to jest niezasadne.
Działa pani w stowarzyszeniu Lex Super Omnia. Czy zgodzi się pani z tezą, że wyrok z góry jest przesądzony?
Nie zgadzam się z tezą, że wyrok jest przesądzony. Wierzę w niezawisłość sądów i oczekuję obiektywnego i rzetelnego procesu, a następnie wydania rzetelnego i uczciwego końcowego orzeczenia. Proszę pamiętać, że są już orzeczenia Europejskiego Trybunału Praw Człowieka, które mówią, że prokuratorzy mają prawo do zrzeszania się, prawo do wolności wypowiedzi w sprawach dotyczących wymiaru sprawiedliwości, praw i wolności obywatelskich i w kwestii dotyczących szeroko rozumianego prawa. Tego nie rozumie pan Bogdan Święczkowski, który chce nam jako stowarzyszeniu legalnie zarejestrowanemu zamknąć usta i nie pozwalać nam na krytyczny stan polskiej prokuratury, krytyczny, ale merytorycznie uzasadniony.
A właśnie co do wyroku, jeżeli tak się nie stanie, jak pani powiedziała, wyrok przed rozprawą zapadnie gdzieś w gabinetach politycznych, to jakie będzie pani kolejne działania w sprawie odwołania się do tego wyroku?
Wyczerpię na pewno drogę w Polsce, a następnie skieruję skargę do ETPC, gdybym przegrała w tym procesie, dlatego że będę dochodziła swoich praw do końca. Mi żaden przełożony nie zabierze sumienia, godności, odwagi i honoru, dlatego będę walczyła do końca.
A jakich dalszych działań ze strony Prokuratury Krajowej spodziewa się Pani jeszcze w swojej sprawie?
Tak jak pan redaktor powiedział, byłam już zdegradowana, delegowana, teraz jest przeciwko mnie powództwo o zapłatę dosyć wysokiej kwoty. Myślę, że jeszcze czeka mnie sporo postępowań dyscyplinarnych i liczę się z tym, że mogę być usunięta z zawodu.
Od chwili rezygnacji z funkcji prezesa przez Krzysztofa Parchimowicza kieruje Pani Stowarzyszeniem Lex Super Omnia. Czy łączy Pani spotykające szykany z przynależnością do tej organizacji?
Tak, panie redaktorze, dlatego że w tej chwili finalizujemy raport o szykanach wobec prokuratorów. Pokazujemy, jakie zostały przyjęte mechanizmy prawne, które pozwalają na prześladowanie prokuratorów należących do naszego stowarzyszenia. Podam chociażby jeden przykład. Prokuratorzy, jak pan pamięta, uczestniczyli w Marszu Tysiąca Tóg. Był to protest, który wywołał we mnie i u kolegów i koleżanek ogromnie pozytywne wrażenie. Wobec kilkunastu prokuratorów zostały zainicjowane postępowania wyjaśniające za udział w tym marszu. Odnosząc teraz, porównując tą sytuację, podam panu przykład jednej z pań prokurator, pani prokurator Marty Choromańskiej, która na wezwanie prezesa PiS-u, pana Jarosława Kaczyńskiego, udała się pod jeden z kościołów na placu Trzech Krzyży i stanęła w jego obronie. Pani prokurator nie spadł włos z głowy, nie było żadnego postępowania dyscyplinarnego. Wobec pana prokuratora Krzysztofa Parchimowicza, którego pan nazwisko wymienił, zainicjowano kilkanaście postępowań wyjaśniających, kilkanaście postępowań dyscyplinarnych i ma dwie sprawy karne. Każde nasze wystąpienie członków stowarzyszenia w mediach kończy się zainicjowaniem postępowania wyjaśniającego przez zastępców rzeczników dyscyplinarnych. <clears throat> Dlatego my, panie redaktorze, uważamy, że w prokuraturze są równi i równiejsi, jeżeli chodzi o inicjowanie postępowań dyscyplinarnych. My jako członkowie stowarzyszenia jesteśmy prześladowani, natomiast pozostali prokuratorzy, którzy są lojalni wobec kierownictwa prokuratury, pozostają bezkarni, jeśli chodzi o tego rodzaju postępowania.
Właśnie wspomniała Pani o równych i równiejszych w prokuraturze, ale też równi i równiejsi są na przykład w sądownictwie. Ja tutaj bym spytał się Pani, jeżeli obecna ekipa rządząca utraci władzę, to co Pani zdaniem będzie trzeba zrobić w celu naprawienia sytuacji w prokuraturze, ale też w całym systemie sprawiedliwości?
Jeżeli chodzi o prokuraturę, Stowarzyszenie Lex Super Omnia przygotowało i w czerwcu będą opublikowane założenia do nowej ustawy Prawo o prokuraturze. My się czujemy prokuratorami europejskimi i chcielibyśmy, aby prokuratura spełniała standardy unijne. Przede wszystkim będziemy dążyli do rozdzielenia, taka jest nasza propozycja, będzie taka nasza propozycja, rozdzielenia funkcji prokuratora generalnego i ministra sprawiedliwości. Po drugie, chcielibyśmy zapewnić prokuratorowi niezależność w zakresie prowadzenia i podejmowania decyzji merytorycznych. Po trzecie, chcielibyśmy, aby podstawowym zadaniem prokuratora było pełnienie funkcji oskarżycielskich, a nie prowadzenie postępowań. Proszę sobie wyobrazić, że tak zwana dobra zmiana w prokuraturze zmieniła przepisy artykuł 46 paragraf 2 Kodeksu Postępowania Karnego, w którym została zawarta regulacja, że prokurator w sprawach, które zostały zakończone, były prowadzone w formie dochodzenia, nie musi brać udziału w rozprawie sądowej. W tej chwili, gdyby pan poszedł i przeszedł się po salach sądowych, zauważyłby pan, że na sali sądowej jest obecny sędzia i protokolant. Nie ma prokuratora, oskarżony nie musi być obecny, zatem na sędziego spada obowiązek prowadzenia inicjatywy dowodowej w celu dążenia do prawdy materialnej, ale wtedy traci coś co jest podstawowym atrybutem sędziego, a mianowicie zachowanie obiektywizmu w ocenie materiału dowodowego. Co trzeba będzie zmienić w całym systemie? Będzie bardzo dużo pracy, trzeba dokonać zmian zarówno jeśli chodzi o Trybunał Konstytucyjny, Sąd Najwyższy, jest tak zwana Izba Dyscyplinarna. Porządku będzie, pracy będzie naprawdę bardzo dużo. Uważam też, że odnośnie prokuratorów, tych, którzy potraktowali rotę prokuratorską jako zbiór pustych frazesów i podejmowali decyzje na zlecenie ich przełożonych, powinni ponieść odpowiedzialność. Nie wiem, czy będzie to odpowiedzialność dyscyplinarna, czy też nie będzie to odpowiedzialność karna. Nie może być tak, że jeżeli rządy się zmienią, uznamy w prokuraturze, że po prostu nic się nie stało.
Ci prawnicy, którzy sprzeniewierzyli się swojej jej obietnicy, czy to prokuratorowie, czy sędziowie, czy też adwokaci, powinni ponieść odpowiedzialność. Ja tutaj bym zadał pytanie, jak Pani zdaniem zastąpić tych ludzi, którzy być może też mają doświadczenie, ale po prostu prowokacyjne takie pytanie bym zadał, po prostu wstąpili na złą drogę.
Nie mogę z panem redaktorem się zgodzić, że prokuratorzy, którzy są doświadczeni, zbłądzili lub weszli na złą drogę. Każdy prokurator powinien się w swojej pracy kierować swoim przede wszystkim prawem, orzecznictwem, doświadczeniem i kompetencjami. Jeżeli prawnik będący prokuratorem zaczyna słuchać głosu swoich przełożonych i wykonywać polecenia lub też sugestie co do właściwego prowadzenia postępowania przygotowawczego, w mojej ocenie nie powinien wykonywać zawodu prokuratora, dlatego że w każdej sprawie jest człowiek i niestety przedstawianie zarzutów, kierowanie aktów oskarżenia powoduje, że tej osobie łamie się nie tylko życie prywatne i życie zawodowe, czasami następuje alienacja w ogóle z życia publicznego. Zanim taka osoba dojdzie sprawiedliwości w aktualnie funkcjonującym wymiarze sprawiedliwości i czasie prowadzenia postępowań, może być tak, że po 10 czy po kilkunastu latach będzie wrakiem nie tylko człowieka, ale również osobą i środowisku ten wyrok w żaden sposób już nic nie pomoże.
Czy pani zdaniem po odsunięciu PiS-u od władzy przyszły obóz rządzący, jakikolwiek on będzie, rozliczy te osoby, o których rozmawiamy?
<clears throat> Przepraszam. No, trudno mi powiedzieć, jakie będzie podejście partii, która wygra wybory, bowiem niestety mam dobrą pamięć i pamiętam sytuację, która miała miejsce po poprzednich rządach PiS-u, kiedy podjęta była decyzja o pociągnięciu do odpowiedzialności konstytucyjnej ówczesnego ministra sprawiedliwości Zbigniewa Ziobry i w czasie głosowania w Sejmie nie było części posłów. Mam nadzieję, że posłowie jednak i polscy przyszli parlamentarzyści podejmą mądre i obiektywne decyzje, natomiast nie chciałabym tutaj wchodzić w buty polityków. Jestem prawnikiem i będę przedstawiała poglądy, które no, jakby są związane ze środowiskiem, które reprezentuję.
A na sam koniec jeszcze bym się spytał, jak pani sądzi, czy po 6 latach rządów Zjednoczonej Prawicy obywatelom naszego kraju zależy jeszcze na praworządności?
Ja myślę, że nie wszyscy nasi obywatele rozumieją, co to jest praworządność, co to jest trójpodział władzy. Wszyscy w tych czasach, tak samo i jak pan wie, konstytucję mieliśmy, nie zawsze do tej konstytucji zaglądaliśmy i czytaliśmy, jakie prawa i obowiązki każdy z nas miał. My wszyscy się teraz tego uczymy, natomiast uważam, że było dużo błędów w przeszłości w kwestii edukacji prawnej naszego społeczeństwa i duża praca przed nami, abyśmy wszystkim obywatelom wyjaśniali, jak ważna jest praworządność. My jako prokuratorzy próbujemy zwykłym obywatelom tłumaczyć, co to jest niezależność prokuratora, jakie ma ona znaczenie dla zwykłego obywatela. Niezależność, my nie walczymy o niezależność prokuratora dla siebie, tylko właśnie dla zwykłego obywatela, że w sytuacji, gdy dojdzie do sporu lub konfliktu zwykły obywatel, a urząd państwowy czy organ samorządowy, żeby miał przekonanie o tym, że jeżeli trafi sprawa do prokuratury, to rozpozna ją prokurator w sposób obiektywny i rzetelny, zgromadzi materiał dowodowy, a niezawisły sąd wyda sprawiedliwy wyrok.
Wspomniała Pani o tłumaczeniu przez prawników obywatelom, czym jest praworządność, czym jest konstytucja. Czy Pani zdaniem to tłumaczenie, uczenie obywateli, czym jest konstytucja, czym jest praworządność, przyniesie swoje skutki?
Tak, ja często uczestniczę w spotkaniach ze zwykłymi obywatelami i muszę powiedzieć, że jest bardzo duże zainteresowanie i jestem w tej kwestii optymistką, że każdy z nas będzie wiedział, jakie ma prawa i wolności, jakie ma prawa i obowiązki wynikające z konstytucji, co to znaczy praworządność i niezależność. Może dziwnie to zabrzmi, ale może dzięki tym czasom, bardzo trudnym czasom dla każdego z nas, ta edukacja prawna została zainicjowana, została przyspieszona i liczę na to, że społeczeństwo, chociażby jego część, będzie bardziej świadoma tego, o co część środowisk prawniczych walczy.
Bardzo dziękuję za rozmowę.